O Chryste Panie.
Wzywam ciebie, Matko Ziemio.
Witajcie w trzecim sezonie LOL. Kto się śmieje ostatni?
Halo?
Śmiech tam jest. Rafał Rutkowski, Basia Kurdej-Szatan, Iza Kunak, wow.
Brawo.
Ignacy Lis, Andrzej Seweryn, Igor Kwiatkowski, Piotr Szumowski, Aga Grzelak, Basia Cichocka-Mruk, Michał Czernecki.
Okej.
Uwaga.
Nie śmieszy mnie to.
Baczność! Nie!
Czy można dotykać ogórkiem jaj? Trudna rzecz.
O Jezus Maria.
Przecież to już mnie bawi.
LOL, kto się śmieje ostatni.
Kompletnie nie rozumiem fenomenu tego programu. Oto kilka znanych osób zamyka się na sześć godzin w studio i próbuje nawzajem się rozśmieszyć. Bo z turnieju odpada ten, kto się uśmiechnie. Wygrywa ten, który zostanie ostatni. Niestety, poziomy żartów są tak żenujące, że naprawdę <laughs> nie rozumiem, w jaki sposób uczestnicy mogli odpaść z tej gry. Komicy występujący w tym sezonie, tacy jak Rutkowski, Szumowski czy Igor Kwiatkowski, pokazują, że ich programy na scenie są dobrze przygotowane i wyreżyserowane, a pomysły na ten program to jakaś okropna pomyłka i żenada. Jedyne, co powoduje, że czekam na kolejny odcinek tego programu, to fakt, że zastanawiam się, jaką jeszcze głupotę uczestnicy mogą wymyślić.